Tomasz Hajto nie ma wątpliwości. Po tym sezonie o Kacprze Urbańskim będziemy mówić w jednym kontekście, jako o gwieździe całej Ekstraklasy. Transfer Kacpra Urbańskiego do Legii Warszawa już teraz nazywany jest jednym z największych hitów letniego okienka. 21-letni pomocnik był bliski przenosin do Hiszpanii, ale ostatecznie wybrał PKO Ekstraklasę i trafił na Łazienkowską. Choć na razie rozegrał zaledwie 3 spotkania, spędzając na boisku tylko 80 minut, to już teraz wzbudza ogromne emocje. Wszystko za sprawą słów Tomasza Hajty. Były reprezentant Polski na antenie Polsatu Sport przyznał, że Urbański ma potencjał, by stać się najlepszym zawodnikiem ligi. Uważam, że jak tylko przygotuje się fizycznie, to w tym sezonie będziemy mówić o nim jako o numerze 1 w Ekstraklasie, powiedział Hajto. Dla Legii Warszawa, która latem dokonała kilku głośnych transferów, Urbański może być kluczowym elementem układanki. Teraz przed nim zadanie udowodnić, że słowa Hajty nie są przesadą. Czy Kacper Urbański faktycznie stanie się najlepszym piłkarzem Ekstraklasy? Jedno jest pewne, presję i oczekiwania ma już teraz ogromne.